Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto słodka Heniusia. Potrzebować będziemy pięć jajek, trzy czwarte szklanki cukru, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, dziesięć deko stopionego masła, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt oraz szczyptę soli. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam puszystą, jajka zmieniły kolor i teraz dolewam stopione masło, dodaję proszek i obie mąki i dokładnie mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję. Tak. I już mam ciasto przygotowane. Wyłożymy do formy. Jeszcze zbiorę brzegi. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów jest wyłożona papierem do pieczenia i ciasto wykładamy do formy. Ciasto będziemy piekli w stu siedemdziesięciu stopniach około trzydziestu minut. I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. A później przygotujemy krem. Ciasto mamy w piekarniku, teraz przygotujemy krem. Na krem będziemy potrzebować dwadzieścia deko masła. Masło przełożyłam do patelni i podgrzewam. Pół szklanki cukru, trzydzieści deko wiśni, w moim przypadku są to mrożone, ale mogą być świeże.
Jeżeli mamy świeże wiśnie, trzydzieści deko wiśni i dwie galaretki oraz dwieście gram śmietany kwaśnej. I to należy podgrzać. Podgrzewamy, dosypując suche galaretki i całość podgrzewamy do całkowitego rozpuszczenia. Wiśnie, galaretki, cukier już mam rozpuszczone oraz masło. Teraz studzimy i później połączymy ze śmietaną. Teraz krem studzimy. On ma być później letni. Do letniego kremu dodam śmietanę, bo to jest śmietana kwaśna. Idealnie rozpuszczone, widać to nawet, idealnie połączone. Studzimy krem. Ciasto mam pięknie wypieczone, przekroiłam na pół, wierzch pokroiłam w taką dosyć dużą kostkę, a do przestudzonej galaretki masła wiśni dołożę kwaśną śmietanę i dokładnie pomieszam. Połączymy bardzo dokładnie i połączymy z ciastem. I wyłożymy na ciasto w formie. Dokładnie mieszamy. I to będzie krem. Oj, troszeczkę. To należy tak dokładnie połączyć tą kwaśną śmietanę. Tak. Jeszcze troszeczkę jest. I wylewamy do pokrojonego ciasta. W ten sposób i wykładamy na ciasto. I dajemy do stężenia. Wyrównujemy i dajemy do stężenia.
I tak oto ciasto słodka Heniusia już jest gotowe. Ukroimy kawałeczek, tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto słodka Heniusia.